Jak wybrać odpowiedniego terapeutę, ustawiacza, facylitatora? <laughs> Nie ma dobrej nazwy, słuchajcie, w ogóle na tą osobę, która prowadzi ustawienia. Każda nazwa jest właściwie nie do końca adekwatna, bo samo choćby słowo prowadzi ustawienia już zawiera w sobie dwa słowa, w których z każdym z tych słów można by było dyskutować, bo po pierwsze ustawień się nie prowadzi w taki dosłowny sposób, jak prowadzimy dziecko za rękę, bo ustawienia są metodą, która poniekąd płynie swoim własnym procesem, swoją własną dynamiką, a osoba, która jest tak zwanym terapeutą, czy właśnie ustawiaczem, czy praktykiem ustawień, <laughs> po prostu towarzyszy temu procesowi. Spina jakby tą przestrzeń albo ją otwiera. To właśnie być może to słowo facylitator pochodzące z łaciny, tak? Albo gdzieś tam z angielskiego, z francuskiego, bo ten rdzeń facilitas jest tam wszędzie, czyli ułatwienie, pewne właśnie otwarcie, trzymanie przestrzeni, być może jest najbardziej adekwatne. Natomiast, kochani, jak wybrać właściwą osobę? Przede wszystkim trzeba się przyglądać, otworzyć czucie, otworzyć intuicję, otworzyć też rozum, czyli pytać, obserwować, patrzeć. Jeżeli chcemy skorzystać z osoby, z usługi osoby, która prowadzi grupowe ustawienia, to jesteśmy w łatwej sytuacji, bo możemy zawsze zaryzykować nawet pójście na warsztat, na którym zawsze pamiętajmy, że dbanie o swoje bezpieczeństwo jest podstawową kwestią. Ja to na każdym warsztacie przypominam, jeśli się tam pojawiają nowe osoby, to zawsze to podkreślam, że dla mnie podstawową sprawą jest bezpieczeństwo osób, które biorą udział w tym spotkaniu, więc w każdym momencie każdy może odmówić wszystkiego, nawet w trakcie, kiedy jest reprezentantem, może powiedzieć stop, to jest dla mnie za dużo. Ważne tylko, żebyśmy to czuli sami, te swoje granice i co dla nas jest właściwe. Więc pamiętajcie, że gdziekolwiek nawet się znajdziecie, to nigdzie nie czujcie się pod jakimś przymusem, presją, choćby ktoś wam coś tam kazał robić, nie wiem, kłaniać się, stawać gdzieś czy cokolwiek. Jeżeli czujecie, że dla was to nie jest właściwe, to pamiętajcie, wy tutaj decydujecie o samych sobie. Natomiast chodzić warto, warto obserwować, no bo wtedy wyrabiamy sobie własne zdanie, pytać osób, które uczestniczyły w spotkaniach z terapeutami.
Właśnie jest ta możliwość w ustawieniach taka bardzo ciekawa, że można przyjść jako taki towarzyszący na warsztaty grupowe, jako taki towarzyszący reprezentant, więc wtedy nie poruszamy bezpośrednio swojego tematu. Tak jak podkreślałam, we wszystkim bierzemy udział, mamy do tego prawo tyle, ile chcemy, czyli możemy nawet odmówić tego bycia reprezentantem, choć do tego zawsze zachęcam, bo to jest niezwykle ciekawe doświadczenie, ogromnie wnoszące w nasze życie, ale nic nie musimy. <laughs> Jak to w życiu zresztą. My decydujemy o sobie. No więc obserwujmy, patrzmy i wybierajmy i pamiętajmy, że w ustawieniach mimo wszystko funkcjonuje wiele osób, które w jakiś sposób albo nam osobiście mogą nie pasować, no jakoś tam osobowościowo, lub nawet powiedziałabym są w pewnym sensie zagrażające, bo funkcjonują osoby, które narzucają swoje zdanie, narzucają interpretację zjawisk, wykorzystują, mam nawet bardzo konkretne informacje o osobach, które manipulują w ramach ustawień, o mężczyznach, którzy wykorzystują na przykład zamożne kobiety, owijają je wokół palca, czyli niekiedy ustawienia działają niemalże jak powiedzmy rodzaj sekty i wiem, że tak się dzieje, niestety. Bardzo mnie to boli, no ale to jest metoda taka jak każda metoda rozwojowa, jak nóż, jak się w tej metaforze od dawna porównywało, prawda? Nóż można wykorzystać do pokrojenia chleba i pożywienia się i równie dobrze wiadomo do innych celów. Więc miejmy otwarte oczy, rozum, <laughs> serce, szukajmy miejsca dla siebie i korzystajmy z tej metody, bo jest to piękna droga do poznania siebie, do odnalezienia się w świecie, do dobrego rezonansu ze wszystkim, co w środku i wokół. I do tego Was zapraszam. Zapraszam Was oczywiście też do siebie, do mojej szkoły ustawień systemowych i do mojego gabinetu.
Zapraszam do kontaktu, Agnieszka Gąsierkiewicz.